Jesteśmy w Göteborgu. Kuba ma coś nam do powiedzenia.
Jesteśmy w Göteborgu. Przyjechaliśmy wczoraj. Wyszliśmy sobie na spacer, jesteśmy teraz, w sumie nie wiemy, gdzie jesteśmy. Ale chodzimy sobie, jest fajnie, ładnie, ciepło i miło i w ogóle. No i koncentrujemy się przed meczami. Jutro zaczyna się DreamHack. No i póki co wszystko w porządku.
Jonas, wszystko w porządku na pewno?
Wszystko w porządku, tylko trochę mnie ręka boli.
Jak ręka? Już nie graliśmy wczoraj nic.
Ale boli mnie, bo wieje mi wiatr teraz.
Dok?
Nie wiem, ja myślę, że moglibyśmy iść na obiad w końcu. Bo głodny jestem.
Byliśmy na śniadaniu.
No śniadanie było rano, a jest teraz piętnasta.
Pitek, głodny jesteś, ty śniadanie jadłeś?
Nie, nie miałem siły wstać. Pitek się nie mył.
Ty się nawet nie umyłeś.
Czemu się nie umyłeś, Pitek?
Pitek mógłby się umyć w końcu.
Myłem się, oni kłamią.
Piotrek był bardzo zmęczony.
Ja się myję.
Koza ci z nosa wystaje nawet.
<laughs> Tak, weź wyjmij tą kozę z nosa.
Smarkaj się. Jestem chory. To jest powód.
Na co?
Jest piętnasta tak w ogóle. I dopiero co zwykliśmy się z łóżka. Rano byliśmy sobie jeszcze w saunie zrelaksować się, znaczy nie wszyscy, bo Pitek jeszcze był zajęty spaniem. Ale ogólnie wszystko fajne, wszystko fajne.
No co, nie bez... To super. To zwiedzamy dalej.